Cześć kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, które zaproponowała pani Mira Kałuska i będzie to ostatnie czytanie zaproponowane przez Panią, bo tutaj było tych czytań sporo. Tematem dzisiejszego czytania jest dokąd zmierzamy, dokąd zmierza ta nasza relacja, ta Wasza relacja, kochane moje. Możecie oczywiście wybrać też kilka opcji, bo niekoniecznie musi to być pytanie dotyczące relacji z partnerem, ale ogólnie, tak? Może to być relacja z przyjacielem, z przyjaciółmi. Także możecie również wybrać kilka opcji, jak zawsze oczywiście. Dla Pani Miry w podziękowaniu będzie karta anielska. Już ją wylosuję tutaj. Pani Miro, specjalnie, specjalnie dla Pani. Coś mi się tutaj źle dzisiaj tasują te karty, ale zaraz to nadrobimy. Ok, teraz już elegancko idą. No prawie. I dla Pani Miry ćwiczenie czyni mistrza. Pani Miro, cokolwiek Pani robi, powinna Pani nie zatrzymywać się. Ćwiczenie czyni mistrza. Poprzez codzienne ćwiczenia doskonalisz swe zdolności i talenty oraz wzmacniasz swoją wiarę w siebie. A więc Miro, nie zatrzymuj się, ćwicz dalej, rób dalej to, co robisz. Na pewno w niedługim czasie przyniesie to zamierzone efekty, a być może już przynosi to zamierzone efekty, ale tych efektów na przykład będzie w przyszłości jeszcze więcej. Przepiękna, przepiękna karta, przepiękna karta na dalszy ciąg dnia czy wieczoru, bo zależy od tego, kiedy mnie, kochane moje, słuchacie. No dobrze, a my przejdźmy do wyboru. Mamy opcję numer 9, 8 lub 7. Dokąd zmierzamy? Dokąd zmierzacie? Quo vadis, tak? No dobrze. Ach, mi się podwinęła. Dla tych z Was, kochane moje, które wybrały dziewiątkę. Karta Rada na bok. Koło fortuny, trójka mieczy i dziewiątka buław. Karta anielska jeszcze na chwilę z boku. Widać wszystko? No, zaraz zerknę, może troszeczkę w górę podciągnę. O, Teraz będzie już lepiej widać. <clears throat> Kochane moje, macie tak, koło fortuny, trójkę mieczy i dziewiątkę buław. Dokąd zmierza Wasza relacja? No, wydaje mi się, że niezbyt w dobrym kierunku. Niezbyt w dobrym kierunku. Wprawdzie dobrze się zaczyna, bo od koła fortuny, czyli nastąpi jakaś zmiana, nawet jeżeli będzie się ona wydawała super opcją, super zmianą, coś się tutaj zadzieje, będzie jakiś nowy etap, możecie nawet początkowo być z tego zadowolone <clears throat> lub Wasz partner może być z tego zadowolony, bo tutaj koło fortuny mówi nam właśnie o tym nowym etapie, o odwróceniu się czegoś. Nawet jeżeli ostatnio była zła passa w Waszej relacji, może się to odwrócić na dobre, no ale jest ale, <laughs> ale jest ale, ale jest jeden tutaj kruczek, tak? Po chwili zadzieje się coś, z czego nie będziecie zadowoleni. Tutaj jest tak, że ta fortuna kołem się toczy i koło fortuny również mówi o romansach, również mówi o jakichś miłostkach, miłościach, niekiedy mówi nawet o tych miłościach przeznaczonych. A więc takie coś takiego może się w Waszej relacji zadziać, może to akurat dotyczyć Was. To zadzieje się dosyć szybko, bo koło fortuny to ruch, to szybkie zmiany, to nowe życie, nowy cykl. I tak jak mówię, nawet jeżeli początkowo będziecie bardzo zadowolone lub Wasz partner będzie bardzo zadowolony, no to niestety ciąg dalszy nie wygląda już tak różowo, a powiedziałabym, że nawet wygląda wręcz tragicznie. Mamy tutaj trójkę mieczy i mamy dziewiątkę buław. Obie te karty mówią o tym, że ktoś z nas, ktoś z tego związku, o którym tutaj rozmawiamy, na temat którego robimy czytanie, będzie miał bolesne przeżycia. Ktoś się może cieszyć. Niestety ta druga strona może poczuć olbrzymie rozczarowanie i cierpienie. W trójce mieczy jest ta informacja, że świat tak bardzo różni się od naszych wyobrażeń, że nawet nie jesteśmy sobie w stanie tego wyobrazić. Tutaj są i zranione uczucia, i te kłopoty sercowe, no i to rozdarte serce, rozłąka, zdrada, rozwód. To wszystko tutaj w tej jednej karcie jest ukryte. A więc tak jak powiedziałam, ktoś może się cieszyć, ktoś niestety może mieć to serce poranione.
Przez to właśnie, że koło fortuny nam tutaj tą energią w związku zakręciło, czy zakręci w czasie najbliższym. Coś Wam tutaj, kochane moje, nieźle w tej relacji to koło fortuny namiesza. No tak to jest z tym kołem fortuny. Zazwyczaj dzieje się lepiej, ale nawet jeżeli zadziało się tutaj, czy zadzieje się tutaj lepiej, będzie to tylko chwilowe. W dziewiątce buław z kolei jest informacja, że jedno z Was zaczyna już odczuwać zagrożenie. Nawet jeżeli była to tylko przelotna miłość, przelotna przygoda i to serce poranione zostało mocno, chcielibyśmy wybaczyć, czy on chciałby wybaczyć Wam, czy Wy chciałybyście wybaczyć jemu, no to niestety nie jest to takie proste. W dziewiątce buław właśnie jest to odczuwanie zagrożenia, to jest to, że czujecie się przytłoczeni, tak jak powiedziałam, albo Ty, albo on. Jesteście jak gdyby zamknięci w klatce swoich własnych emocji. Niby możecie z tej klatki wyjść, ale trzeba by było wiele przepracować na chwilę obecną lub po tym, co się zadzieje, bo może jeszcze się to nie zadziało. Tutaj mówimy o przyszłości, bo tutaj pytanie jest, dokąd zmierzamy z relacją. Nawet jeżeli to się jeszcze nie zadziało, to tak jak mówię, będziesz czuł się, będziesz czuła się samotna, zaczną narastać problemy, będziesz czuła się zniechęcona, a summa summarum może się okazać, że wreszcie oboje będziecie czuli się zniechęceni, bo ciężko jest pewne rzeczy wybaczyć lub nawet nie chcemy pewnych rzeczy wybaczyć, nie chcemy o pewnych rzeczach zapomnieć, to poranione serce boli bardzo, krwawi cały czas, a dotąd, dokąd nie wybaczymy, dokąd nie zapomnimy, no to niestety nic się nie zmienia. W momencie, kiedy cały czas jesteśmy poranieni, cały czas czujemy się jak w jakiejś matni, jak w jakiejś klatce tutaj tej uczuciowej, emocjonalnej, no to będziemy przyciągali do siebie i do naszej relacji, do naszego związku właśnie te mało pozytywne energie, a co za tym idzie, będą się one również przekładały na tę drugą osobę. I znowu może się zadziać tak, że no niestety ta druga osoba, która spowodowała ten zamęt w kole fortuny, wreszcie ona też może się czuć bardzo niekomfortowo, tak? Ciągle obwiniana, No i z jednej strony wiadomo, że najprawdopodobniej należało jej się, ale z drugiej strony, no to dokąd nie odpuści ta osoba, która jest poraniona, no to nic się nie zmieni, a może się nawet ta relacja posypać całkowicie. Tylko i wyłącznie od tego, jak tutaj będziecie, jak postąpicie, co zrobicie w tej relacji, w związku tutaj z tymi zdradami, z tymi tajemnicami, jakimiś kłopotami, tak dalej potoczy się ta Wasza relacja, kochane moje. A zobaczmy, co Tarot... A tak, no właśnie, Tarot podpowiada wisielec. A wisielec, no cóż to jest wisielec? Wisielec to jest informacja, że powinnaś na czas jakiś odłożyć działania. No właśnie, nie rób niczego pochopnie, zatrzymaj się, przeanalizuj, przewartościuj pewne rzeczy, pewne sytuacje. Wisielec to jest informacja, że stoisz na rozdrożu i musisz mieć świadomość tego, że stojąc na rozdrożu będziesz musiała podjąć decyzję. Bez względu na to, w którą stronę ruszysz, zawsze coś lub kogoś stracisz, zawsze coś lub kogoś zyskasz. Jeżeli będziesz chciała wybaczyć, możesz stracić cząstkę siebie, tak? Bo będzie to ten poraniony kawałeczek Ciebie. O nim będziesz musiała zapomnieć, zagrzebać go gdzieś tam całkowicie głęboko i puścić w niepamięć. A jeżeli tego nie uczynisz, no to stracisz po prostu relację. Wybór zawsze, kochana moja, należy do Ciebie. Wisielec pokazuje również inny punkt widzenia, a więc zastanówcie się, kochane, czy jak Wy byście się zachowały w danej sytuacji, jak Wy byście postąpiły, będąc na czyimś miejscu. Wiadomo, że my nigdy nie jesteśmy na miejscu tej drugiej osoby, nigdy nie znamy całokształtu, nie znamy wszystkich informacji, które tutaj mogą się pojawić, a więc nie będziemy idealnie w tym samym miejscu, w tym samym czasie, na takiej samej pozycji emocjonalnej przede wszystkim. Ale można spróbować zerknąć na to po prostu pod innym kątem, na pewno nie pod wpływem emocji, wystudzić te emocje, ochłonąć i dopiero wtedy się zastanowić, dokąd my naprawdę chcemy pójść i czy warto tam pójść.
No takie dosyć macie, dziewczyny, ciężkie tutaj to czytanie, a karty mówią jesień, karty anielskie. Jesienią wszystko znajdzie się na swoim miejscu, a Ty zbierzesz obfity plon. A więc, kochana moja, to jeszcze się nie zadziało. To informacja tutaj od kart anielskich jest, że tę decyzję, którą będziesz musiała podjąć tutaj w Wisielcu, będziesz musiała podjąć dopiero jesienią. A więc, no niestety, teraz może być tak, że jest idealnie, że wszystko macie fajnie poukładane, a to koło fortuny, to zamieszanie dopiero przed Wami. Możecie go nawet w tym momencie jeszcze w ogóle nie podejrzewać. Być może jeszcze nawet nie pojawiła się przyczyna tego koła fortuny, czyli nie pojawił się tutaj żaden on lub ona, ktoś, kto mógłby właśnie to zawirowanie w Waszym związku spowodować. No, naprawdę dosyć ciężkie, dziewczyny, miałyście to czytanie. Bardzo Wam dziękuję za to, że byłyście ze mną. Bardzo Was proszę o łapeczki w górę, bardzo Was proszę o komentarze, a jeżeli macie ochotę na prywatne czytanie bądź na to, abym wybrała Wam kamień do talizmanu, to proszę o kontakt mailowy. Całuję Was, zdrowa baba. A dla tych Was, które wybrały ósemkę, no i znowu dziesiątka buław, piątka mieczy, kapłanka. Kochane, bardzo podobny przekaz do tego z dziewiątki, <clears throat> do tego przekazu z dziewiąteczki. Dokąd zmierzamy? Tutaj wprawdzie nie koło fortuny, czyli nie zadzieje się coś takiego, tylko prawdopodobnie dowiecie się już grubo po fakcie, bo tą kapłankę, tą tajemnicę, tę kochankę mamy na samym końcu czytania. Także po fakcie może już być, że tak powiem, nawet dawno po, ale i tak będziecie bardzo poranione. Albo Wy, albo Wasz partner, bo tutaj te relacje mogą być, te energie mogą być, iść w obie strony, tak? Tutaj albo Wy możecie kogoś zdradzić, albo ktoś może zdradzić Was w tej relacji. W dziesiątce buław jest informacja o tym, że ja już nie dźwigam tego uczucia, że nie czuję inspiracji, nie czuję żadnej motywacji. Mam wrażenie, że wzięłam na siebie zbyt wiele, że niewłaściwie oceniłam swoje siły, że wręcz przeceniłam swoje siły i po prostu teraz potrzebuję tylko i wyłącznie relaksu i odpoczynku, a w dodatku nie mam na niego czasu. Mam wrażenie, że wszystko, co robię, robię albo źle, albo że jest takie kompletnie bezużyteczne. Takie właśnie energie będą Wam albo Waszemu partnerowi towarzyszyły w niedługim czasie. Tutaj jest też informacja, że ja nie dźwigam tego uczucia, nie mam już sił, tak? W piątce mieczy z kolei jest informacja o tej porażce, niepowodzeniu, stracie. Nie jesteśmy zadowoleni, nie jesteście Wy lub Wasz partner zadowoleni z relacji. To były takie nierealne pragnienia. Były jakieś, było dobrze, było wspaniale, ale okazało się, że te pragnienia jednak były nierealne, że pokazała się tutaj jakaś konkurencja, że był tutaj jakiś trzeci ktoś, czy to on, czy ona. Mamy tutaj kłótnie, mamy jakieś fałszywe obietnice, mamy zdradę, mamy to nieszczęście. Obie strony tak naprawdę są niezadowolone z tego, co mają. I ten zdradzony, i ten, kto zdradził, bo tutaj kobieta ma wbity nóż w plecy, znaczy dwa miecze w plecy, a więc jest bardzo mocno poraniona, a druga osoba odchodzi z tymi mieczami, z tymi złymi, smutnymi myślami, ale też ma kaptur na głowie i wcale nie widać, żeby ona była szczęśliwa, jest przytłoczona też tą sytuacją. A więc obie strony w tym związku będą mocno zranione, będą mocno poranione. A przyczyną właśnie tego wszystkiego jest tutaj kapłanka, a więc jest informacja o tym kimś jeszcze, kochanku, kochance, kobiecie ukrywanej lub mężczyźnie ukrywanym. To jest informacja również o tym, że tajemnice wychodzą na jaw. Tutaj ta kapłanka coś trzyma w tej skrzyni, my nie wiemy co, ale właśnie w momencie, kiedy wychodzi to na jaw, no to niestety te miecze wbijają się w nasze serca, w nasze plecy. Kapłanka mówi też o tym, aby zaufać swojej intuicji. Jeżeli podejrzewasz, że coś się może zadziać, zaufaj swojej podświadomości. Ten głos wewnętrzny, który będzie miał Ci coś do powiedzenia, będzie głosem prawdy.
Zaufaj mu, pójdź za tym głosem, pójdź za głosem serca, właśnie rozstrzygnij, znajdź, dogrzeb się do tej tajemnicy, bo jeżeli się do tego nie dogrzebiesz, jeżeli nie odkryjesz tych tajemnic, no to niestety może się zadziać tak, że sytuacja będzie się przeciągała w nieskończoność i będzie raczej gorzej. Tutaj w tej relacji nie ma w tym momencie widoków, dobrych widoków na przyszłość. A co Ci radzą karty anielskie? Jest szóstka buław. Szóstka buław mówi o tym, że powinnaś, czy że dobrze by było, żebyś odnalazła czy dostrzegła dobre strony tego, co się zadzieje. Szóstka buław mówi o czasie zwycięstwa, o świętowaniu sukcesu, o tym, że podjęłaś ryzyko i zatriumfowałaś. A więc nie będziesz oszukiwana, nie dasz się zapędzić w kozi róg, nie dasz się ranić, nie pozwolisz na to. To jest karta, która mówi o tym, że będziesz silna, wyjdziesz z tej sytuacji obronną ręką, nie pozwolisz się skrzywdzić, nie pozwolisz się poranić aż tak bardzo. No bo niestety każda zdrada, każda rzecz, która nas rani, każda sytuacja, która nas rani, zostawia w nas ślad. Ważne, abyśmy zaufały swojej intuicji, ważne, abyśmy przepracowały pewne rzeczy, aby uwierzyć w swoją siłę duchową i pozwolić pewnym rzeczom odejść w niepamięć. Także no, bardzo ładne tutaj czytanie, kochana moja. A cóż karty anielskie? Bądź sobą. Sytuacja, w jakiej się znajdujesz, wymaga, byś naprawdę była sobą, gdyż autentyczność jest podstawą Twojej mocy. Kochana, no mega dobra karta dla Ciebie, bo to jest właśnie taka podobna karta do tej szóstki buław, czyli idź po zwycięstwo, bądź optymistą, świętuj, ciesz się i bądź sobą. Bądź sobą przede wszystkim, nie daj się zmanipulować, nie daj się oszukać, nie daj się wprowadzić w błąd. Bądź sobą i idź przez życie, czy pędź nawet przez życie, tak jak ten anioł tutaj na pięknym jednorożcu. Ja Wam pokażę tutaj bliżej. Przepiękna karta, bardzo taka radosna karta, pomimo tych no mega takich nieciekawych informacji dotyczących Waszej relacji. Dziękuję Wam za to, że byłyście ze mną. Proszę Was o łapeczki w górę, proszę Was o komentarze. A dla tych z Was, które życzą sobie, aby zrobić im prywatne czytanie albo chcą, aby dobrać im kamień do talizmanu, to bardzo proszę o kontakt mailowy. A teraz całuję Was, kochane moje. Siódemeczka. Te z Was, które wybrały siódemkę, mają pazia mieczy, wieża i królowa kielichów. No, kochane moje, tutaj ogólnie jakieś energie takie właśnie, coś się zadziewa, coś się burzy, coś się przewala w tym kole fortuny, a u Was w wieży. No, wszystkie te czytania mają bardzo podobną energię. W paziu mieczy masz, kochana, informację o tym, że <clears throat> jakieś plotki, jakieś podszepty i potem wyciągane pochopne wnioski mogą spowodować to, że coś runie. Albo mogą być początkiem tego, że coś runie. W wieży jest informacja o tym, że los zadecyduje za Was. Wygląda to tak, jakbyście nie byli pewni w tej Waszej relacji właśnie co dalej w ogóle, tak? Nie bylibyście pewni, na czym stoicie. Myślisz o tym, czy zastanawiasz się nad tym, czy to w ogóle ma sens, czy my będziemy razem, czy my nie będziemy razem, tak trochę jestem w zawieszeniu. Tak to wygląda tutaj z tych kart i los decyduje za Was. Nie umiecie podjąć w ogóle, albo nawet nie zamierzacie, o, może nie tyle nie umiecie, co nie zamierzacie, prawdopodobnie nawet oboje, nie zamierzacie w ogóle podejmować żadnych decyzji, żeby ruszyć naprzód z Waszą relacją. I tutaj właśnie wychodzą, czy pojawiają się jakieś plotki, coś się zadziewa i los decyduje za Was. Runie coś z hukiem, wychodzą na jaw tajemnice. W momencie, kiedy runie ta wieża, no to powoduje ona rozpad dotychczasowego Waszego życia.
Nie mówię o tym, że rozburzy, zburzy Waszą relację, ale wygląda na to, jakbyście żyli troszeczkę nie razem, ale osobno, jakby w osobnych życiach, w osobnych związkach albo w osobnych miejscach, gdzieś z dala od siebie. Nie byli do końca właśnie pewni, czy co zrobić, żebyście byli razem. I tutaj właśnie ten los decyduje za Was. Rozwala się to, co macie w chwili obecnej i jest duża szansa, bardzo duża szansa w Waszym wypadku, że dostajecie od losu cudowne uczucia. Ogólnie po wieży są zazwyczaj, może po wieży są dobre rzeczy, ale jeżeli mamy dalej królową kielichów, no to ewidentnie informacja jest o tym, że następują zmiany na lepsze, pojawia się całkowicie nowe życie, pojawiają się nowi ludzie w Waszym otoczeniu, być może nowa praca, zmieniacie może miejsce zamieszkania. No coś dzieje się takiego, że nagle była taka stagnacja w Waszej relacji, nie było wiadomo, czy to w ogóle ruszy się chociaż o centymetr, a tu nagle jest łup, wieża się wali i dostajecie królową kielichów, czyli sprawy uczuciowe zaczynają dominować w Waszej relacji. Nagle jest wszystko, że tak powiem, mlekiem i miodem płynące, emocje żyją swoim życiem. Ważne, aby im się poddać, to miłość w relacji, to niezwykłe więzi w relacji, to również dobrzy przyjaciele, którzy są wokół Was. <clears throat> Wokół Was to jest ogólna harmonia i to jest również wsparcie innych, przede wszystkim kobiet, ale to przede wszystkim miłosna karta, bardzo dobra miłosna karta. Królowa kielichów, no to właśnie żona królowa kielichów, to ta partnerka, ta najwspanialsza, najcudowniejsza, ta, która jest blisko. A więc jeżeli jesteś w relacji, kochana moja, w której tak nie wiadomo, czy coś w ogóle się zadzieje, to tak, zadzieje się w czasie najbliższym, ale nie za Twoją czy za Twojego partnera, może nie tyle zgodą, co jakąś reakcją, tylko za pomocą czy przy pomocy wszechświata. Coś on Wam tutaj nieźle też namiesza w życiu, ale namiesza Wam pozytywnie. No, dziewczyny, macie dobre czytanie, bo ósemka i dziewiątka miały bardziej takie smutne, przytłaczające. Wybrałyście dobrze, oczywiście, jeżeli na tym Wam akurat zależy w relacji.
A co tutaj karty anielskie chcą, nie karty anielskie, przepraszam, tylko tarot chce Wam podpowiedzieć? As mieczy. As mieczy to nowe pomysły, to nowe inspiracje. As mieczy to ten moment ogromnej szansy, abyś się zmieniła i zaczęła rozwijać w nowym kierunku. To jest również przypływ takiej weny twórczej, to jest intelekt na bardzo wysokim poziomie, a więc ważne jest, abyś Ty nie wplątywała się, może to też jest taka informacja tutaj, nie plątaj się w żadne plotki, Ty nie rozpuszczaj plotek, Ty nie opowiadaj nikomu o Waszej relacji, bo i tak ktoś zrobi to za Ciebie. To jest właśnie też informacja tutaj od Asa Mieczy. Zajmij się swoim życiem. Zajmij się, podejdź do życia tak zdroworozsądkowo. Jeżeli coś w Twoim życiu ma się zmienić lub podejrzewasz, że ma się zmienić, to dokształcaj się, zajmij się właśnie tymi nowymi wyzwaniami, jakimiś negocjacjami, a w uczuciach los zadecyduje za Ciebie. Ty niczego nie przyspieszaj, Ty niczego nie poganiaj. Wieża zrobi porządek ze wszystkimi tymi rzeczami, które są Ci nieprzychylne, kochana moja. A karta anielska dla Ciebie: otwórz się na swoje prawdziwe uczucia. Bądź wobec siebie szczera, ponieważ tylko Ty wiesz, czego naprawdę pragniesz. No piękne, piękna karta. A więc, kochana, otwórz się na to, czego pragniesz, dokształcaj się, myśl o tym, działaj twórczo, rozwijaj się, a los pomoże Ci w uzyskaniu szczęścia w relacji. Piękne miałyście, dziewczyny, czytanie. Proszę Was o łapeczki w górę, proszę Was o komentarze, a jeżeli macie ochotę na czytanie prywatne lub na to, abym dobrała Wam kamień tylko i wyłącznie dla Was, dla Waszego talizmanu, który przyniesie Wam szczęście we wszystkich sferach życia, to bardzo proszę o kontakt mailowy. Całuję Was. Zdrowa Baba i Tarot.